Nie mam jeszcze pada, nie mam jeszcze pada.
No i tutaj się właśnie prezentują tak: Kasix, <clears throat> Angela, Menders i Mam
FOW zmień. Kurwa, większy czy mniejszy, widzowie? Zmień mi mało mówi.
wcześniej. Na zero startujemy. Wszystkie jesteście gotowe?
Wszystko widać na tym, nie trzeba
Tak.
Dobra, super, fantastycznie, fantastycznie.
większego.
A więc na zero, uwaga. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Wszystko widać na tym, nie, bo nie ma sensu na większego, będzie martwa przestrzeń wtedy.
No i poszły, poszły, już jadą, już jadą. No co tutaj by dużo mówić, no jedyne co mogę powiedzieć to Go Girls na przykład.
O, przejechałem przez górę tego.
Myślę, że to jest hasło tutaj, które będzie zachęcać. Tutaj Angela na prowadzeniu, no Angela tutaj widać z gildii chłopaków, no jak wszyscy wiemy, są bardzo spoceni.
Angela za bardzo, za szeroko.
No i tutaj Angela, no ona nie chce odstawać, chce też zaplusować w jakiś sposób na tle swojej gildii.
Angela Mender za nią, ale Angela ma zewnątrz.
No Menders tutaj za nią kawałeczek, no trochę się ociąga.
Lawę ktoś wylał!
Ty, czy tutaj została rozlana jakieś pułapki zostawiane? Proszę się zająć, co tu się dzieje, kurwa!
Kurwa! Ja się palę!
Ale Angela, Kasik się pali, Angela ma w ogóle wyjebane i to nie obchodzi.
Ghost Rider, kurwa!
Ona korzysta z tej sytuacji, idzie po prostu przed siebie, do przodu, no to jest niesamowite.
Ej, ja umrę!
Mamiko zaraz będzie dublowana przez
Dobra, nie umarłam.
Ja pierdolę, co to za sabotaż.
Angelę, ona jedzie dalej, jedzie dalej, a Mamiko się jeszcze nie podaje, też jedzie, też jedzie. Pierwsze okrążenie za Angelą, no super, super, no mi się wydaje, że to jest jeden z wolniejszych tutaj
Cinema.
Jak coś tam mitnął w płot.
wyścigów. Angela tutaj w fantastycznej różowej łódce, no pasuje jej to naprawdę. Jest to bardzo, no to są kobiece barwy, no szkoda, że tutaj czterech takich się nie udało ogarnąć, ale no cóż, po prostu jadą w tym, w czym się czują najlepiej, to jest najważniejsze.
Suń dupę, Angela!
No jadą przed siebie, jadą się, o, tutaj są przepychanki jakieś. Woda w ogóle, woda tutaj została rozlana, no są strasznie dużo pułapek, ale to już drugie okrążenie, drugie okrążenie ze strony Angeli, no nie zatrzymują się, nie zatrzymują się.
Kurwa, Łukaszek jeszcze został wrzucony na tor! Co to za przeszkody?
Tej Mamiko, <laughs> nie wiem, czy nie zdublowana po raz drugi raz.
Ty, zdublowaliśmy Mamiko!
<laughs> Jadą przez siebie, nie zatrzymują się, jest to ostatnie
Dawaj, mamiko!
Mamiko!
okrążenie. Czy to się uda?
Ja w ciebie wierzę, mamiko!
No Kasix, Kasix, Kasix może nadgoni. Ostatnia prosta, ostatnia szansa.
Mender szeroko.
No musiałoby się coś wydarzyć, bo to jest ostatnie okrążenie.
Na prostej nie ma szans.
Uwaga, uwaga, Angela, Angela, ostatnia prosta.
Łukaszek wjeżdża na tor! Łukaszek wjeżdża!
I mamy to, mamy to, to jest koniec, to jest koniec.
Kurwa, no
<laughs>
Angela
gdyby nie
Robota!
zwycięża, to jest kolejna finalistka.
Łukaszek na torze, jak ja zobaczyłam inwalidę, to musiałam zwolnić, no.
No to było zdecydowanie najciekawsze ze spotkań do tej pory.
Jeszcze pasów zabrakło! A toru.
Tu lawa, tu woda, tu Łukaszek.
Mamiko, możesz wyjść z